Austria. Kraj w środkowej Europie. Piękna, malownicza kraina pełna gór, schronisko dla wszystkich narciarzy z całej Europy. Kiedyś potężne cesarstwo i wielkie imperium, które niestety na skutek wielu podziałów musiało upaść. Lecz co pozostało po tym wielkim imperium?
Szanowni Państwo, reprezentacja pozdrawiam z Wiednia. Jak widać, to mamy Alpy, piękny Dunaj, trzysta kilometrów ma ponad w naszym pięknym, w naszej pięknej Austrii. Wspaniale.
Proszę Państwa, witamy Was przed katedrą Świętego Szczepana. Tutaj piękny zachodnia ściana zbudowana w trzynastym wieku. Widzimy, proszę Państwa, jest to jedyna ściana, która nie jest w gotycki sposób zbudowana. Widzimy piękny portal właśnie z trzynastego wieku. Reszta katedry została zbudowana, czyli boczna oraz tylnia ściana w wieku siedemnastym w stylu gotyckim. Jest to piękna katedra, moim skromnym zdaniem, warta polecenia, warta obejrzenia.
To jest tak, mamy Belweder. E, nazwa pochodzi z języka włoskiego. To jest, można powiedzieć, no, przeznaczeniem tego pałacu były szeroko pojęte melanże i bale.
Polskiego.
E, został wybudowany przez takiego syna marnotrawnego pewnego cesarza, e, który no, miał być zakonnikiem, ale został żołnierzem i miał tyle pieniędzy, że zbudował właśnie ten imprezowy pałac.
E, w takim razie zacznijmy. Sklep nazywa się Billa, co może się kojarzyć z polskim słowem bila, co oznacza kulę do bilarda. Druga rzecz. E, sklep jest na pewno elegancki w porównaniu do tanich polskich marketów typu Biedronka albo Lidl. No w sumie to nie polskie, no ale tych, co się znajdują w Polsce. Ale teraz już przechodzimy do minusów, bo na tym kończą się zalety tego sklepu. Jest bardzo drogo. Zachód jest po prostu zepsuty drożyzną. Wszyscy narzekają w Polsce, że jest drogo. Bójda! W Polsce jest tanio. Nie, nie wierzcie w te... No. Nieprawdy.
Brednie.
Brednie, brednie. Yy, kłamstwa. W Polsce jest tanio. Kochajcie Polskę. Polska jest najlepsza.
Tak.
Szanowni Państwo, witamy serdecznie z restauracji w centrum Wiednia. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj oczywiście sznycla wiedeńskiego, a więc klasyk absolutny. Nie ma w ogóle mowy, żeby nie przyjechać do Austrii i nie spróbować oto tego przysmaku. Mamy tutaj lekko przysmażaną jagnięcinę w delikatnej panierce. Rozpływa się w ustach. Po prostu coś pysznego. Ale co mamy dalej? Dalej już dania nieco mniej tradycyjne, ale również warte polecenia. Mamy tutaj chociażby e, placka wykonanego z warzyw, również, pieczo- również smażony z lekką panierką, ale w smaku nietuzinkowy. No i proszę Państwa, dochodzimy również do ryżu. Ryżu nie byle jakiego, bo żółtego, z różnymi warzywami. Mamy tutaj groszek z pobliskiej farmy, ale również paprykę. Mówiąc ogólnie, serdecznie zapraszamy do Wiednia i szczerze rekomendujemy Ci tą restaurację.
W tym momencie jesteśmy w centrum Wiednia, w ogrodach i są tutaj róże i drzewa. Jest bardzo ładnie, ptaki śpiewają, mokro jest, bo padało, ale już w sumie przestało padać. E, I sobie idziemy.
E, mamy też kwiatki. E, są to bratki. Jak się zrymowało. E, mamy również inne gatunki, których e, nie za bardzo znam, aczkolwiek e, nie pamiętam nazwy tego kwiatka dokładnie. E, <clears throat> można sobie dopowiedzieć. E, pamiętałem, jednak nie pamiętam. Mamy też tulipany, takie prosto, wiadomo, z Holandii, tak? Z Holandii czy nie z Holandii?
Z Polski, pewnie.
Z Polski, proszę Państwa, trawa z Polski.
Witamy Państwa w Wiedniu, kolejny dzień naszej podróży. Jak widać, warunki pogodowe nas nie rozpieszczają. W skrócie, no, pada deszcz, chcieliśmy zwiedzić te piękne sto sześćdziesięciohektarowe ogrody obok pałacu, niestety się nie udało. Możemy Państwu jedynie pokazać ten budynek za nami, Glorietta, y, czyli taka kolumnada, która służyła do pokazywania się innym. Y, tam właśnie cesarzowa tylko piła herbatkę, kawkę, ciasteczko. No proszę Państwa, no tak. Przy obecności trzydziestu trzech tysięcy fanów.
To był żart, nie wiem ile ma.
Ale nie pytałem cię o zdanie, gówniarzu, psujesz mi filmik na YouTube'a. Proszę Państwa, za mną znajduje się ptak Dodo, który grzeszył tak samą inteligencją jak większość naszych zawodników.
Nie, no nie, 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 teraz nie mogę. Teraz nie mam, nie jestem w formie teraz.
Rozumiem.
E, może innym razem.
Moim osobistym ulubionym jest Jan Mazurkiewicz. On tak naprawdę mi się bardzo <laughs> podoba.
Z tego miejsca chciałbym przede wszystkim pozdrowić kamieniarza.
Kamieniarz, mamy już te twoje kamienie.
Pozdrawiam. A.
Wysyłamy je tutaj.
A ja bym chciała ogłosić jedną wiadomość do Jana Mazurkiewicza.
Tak.
Jasiu, ja ci nigdy tego wcześniej nie powiedziałam, ale ja się w tobie zakochałam. Ja cię kocham.
To wytniemy, bo on ma kobietę, to wytniemy, to wytniemy.
Naprawdę.
Dziękuję, to wytniemy.
To